Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza, czytany z Biblii Tysiąclecia. Początek boleści. A Jezus im odpowiedział: strzeżcie się, żeby was kto nie zwiódł. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić, to ja jestem Mesjaszem. I wielu w błąd wprowadzą. Będziecie słyszeć o wojnach i odgłosy wojen. Baczcie, nie trwóżcie się tym. To wszystko musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Wystąpi głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Tutaj Jezus już wprowadza tą tematykę końca świata i daje pewne ostrzeżenia, tak, na które warto zwrócić szczególną uwagę. To znaczy pierwszym takim ostrzeżeniem jest to, żeby strzec się fałszywych Mesjaszy, tak? Że będą przychodzili ludzie, którzy będą twierdzili, że są Mesjaszem i wielu ludzi im uwierzy, tak? Pójdzie za nim. Kolejną taką wskazówką jest fakt, że będziemy słyszeć o wojnach i odgłosy wojen, tak? Mamy tutaj pewne pocieszenie, no bo nie powinniśmy się jakoś specjalnie martwić, trwożyć tym, że te wojny dookoła są. To jest też takie trudne trochę dla mnie, znaczy niezrozumiałe do końca jest dla mnie ten fragment, dlaczego będziemy słyszeć o wojnach i odgłosach wojen, natomiast gdzieś te wojny będą, tak? Czyli gdzieś są chrześcijanie, którzy czytając ten fragment będą na miejscu, w miejscu, które jest tą wojną bezpośrednio dotknięte, być może nawet będą zmuszeni w jakiś sposób brać w niej udział. No i tutaj, <laughs> chociaż no tak, no w zasadzie nie trwóżcie się, no można być, niekoniecznie trzeba być z boku, można być też w środku, prawda, w środku takiego konfliktu i też takie pocieszenie przyjąć, tak? Nie trwóżcie się, nie trwóżcie się tym, bo to wszystko musi się stać, tak? To wszystko musi się stać. Czyli nawet jeżeli, może właśnie w ten sposób należy na to patrzeć, nawet jeżeli ten konflikt będzie nas dotyczył, no bo część będzie słyszeć o tych wojnach, część będzie słyszeć odgłosy tych wojen, no a część jeszcze będzie w środku tej wojennej zawieruchy, tak? Ale tym mimo wszystko to nie jest jakby rzecz, którą należy się najbardziej martwić. To nie jest W gruncie rzeczy problem. No nie wiem, czy to jest pocieszenie, czy raczej zapowiedź czegoś gorszego, no ale pewnie można to odczytywać też jako swego rodzaju pocieszenie, no bo to wszystko musi się stać, tak? Przed tym po prostu nie uciekniemy i to nie jest koniec, to nie jest koniec, ponieważ na początku będą wojny, będą odgłosy wojen, część ludzi już będzie w trakcie tych wojen, tak? Natomiast to wszystko doprowadzi do tego, że wystąpi naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Głód, zaraza, trzęsienia ziemi. A to wszystko dopiero początek boleści. Dlatego ten fragment jest dla mnie zastanawiający, bo jeżeli mielibyśmy wejść, jeżeli to, co się teraz dzieje, miałoby być wielkim uciskiem lub prowadzić do wielkiego ucisku, to znaczy za chwilę ten wielki ucisk miałby nastąpić, no to tutaj tego faktu, że jest głód, zaraza, znaczy zaraza, dobra, okej. Powiedzmy, że jest to zaraza, <laughs> chociaż no, jeżeli by na to spojrzeć tak poważnie, no to ciężko jest mówić o jakiejś wielkiej zarazie, która by była apokaliptycznych rozmiarów. No natomiast nie ulega wątpliwości, że głodu nie ma i naród przeciw narodowi też nie wystąpił, tak? Nie powstał naród przeciwko narodowi, królestwo przeciw królestwu. Można oczywiście tutaj próbować szukać jakiejś analogii, tak? Że to chodzi o tam polityczne kłótnie i tak dalej, ale no wydaje mi się, że z tego jakby wynika, że powstanie naród przeciwko narodowi, królestwo przeciwko królestwu i wskutek czego nastąpi głód i zaraza, a temu wszystkiemu jeszcze będą towarzyszyły takie znaki jak trzęsienia ziemi. I to jest dopiero początek boleści, tak? To jest początek. Czyli jakby tego podprowadzenia tak naprawdę jeszcze w tej chwili nie było. Pytanie więc, no czy to, co mamy w tej chwili, na pewno słusznie jest uważane przez niektórych za wydarzenia poprzedzające te wydarzenia apokaliptyczne, no, że to jest jakiś wielki ucisk, tak? Czy preludium tego wielkiego ucisku. Być może jest to swego rodzaju przećwiczenie jakiegoś scenariusza, czy no, jakiś test, coś w tym stylu. W każdym razie to jeszcze nie jest wielki ucisk, ani nawet nie jest to przeddzień wielkiego ucisku, bo w przededniu wielkiego ucisku to powinniśmy mieć wielką wojnę, głód, zarazę, tak? I miejscami trzęsienia ziemi. No miejscami trzęsienia ziemi i zarazem można by było jako tako spróbować sobie tutaj uznać, chociaż no chociaż tak jak mówię, no to nie jest moim zdaniem skala apokaliptyczna tego wszystkiego jeszcze i taka, żeby chociaż no dobra, można tutaj się spierać, bo być może nawet nie chodzi o sam fakt, żeby ta zaraza była śmiercionośna, ale żeby o niej było dostatecznie głośno. Natomiast nie mamy głodu powszechnego, tak? I nie powstał naród przeciwko narodowi. No jakby tutaj wydaje mi się, że w kontekście tego fragmentu myślę, że to, co się dzieje teraz, to jeszcze nie jest etap, jaki niektórzy próbują przedstawić, tak? Czyli niektórzy twierdzą, że to jest już właśnie ten moment apokaliptyczny. Ale uważajcie, bo teraz mamy na samym początku ostrzeżenie, że będzie wielu fałszywych mesjaszy. I być może ci fałszywi mesjasze właśnie przyjdą w takim momencie jak ten, gdzie wielu już chrześcijan będzie uważało, że ma do czynienia z czasami ostatecznymi, że to jest już moment wielkiego ucisku, tak? Że to już jest moment, w którym za chwilę przyjdzie Mesjasz. Natomiast nie będą jeszcze nawet, to jeszcze nawet nie będzie początek. Tutaj jeszcze nie będzie momentu, gdzie powstaje naród przeciwko narodowi, gdzie jest jakaś olbrzymia wojna i gdzie później nastaje głód, zaraza i tak dalej. A mimo wszystko, jakby żyjąc tym strachem, karmiąc się nim na co dzień, zbudują sobie już takie przekonanie, że oni są w centrum wydarzeń apokaliptycznych i mogą dać się wtedy porwać jakiemuś fałszywemu Mesjaszowi. I myślę, że z takim przesłaniem, z taką puentą was dzisiaj zostawię. Niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się i strzeżcie przed fałszywymi Mesjaszami i prorokami. Chwała Panu. Amen.